Jak Opaleńce były te działka przeciwlotnicze rozmieszczone, jakaś artyleria, to on był trafiony i to tam tutaj doleciał i chciał lądować, tak?
No, no. Aha, aha.
On leciał właśnie na, na Szymany, wiesz, żeby bombardować lotnisko.
No, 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 no. A, a bo tu już zdjął i po drodze nie doleciał.
Tak. Samolot jest, czekaj, gdzieś tak, mówi, że pięćdziesiąt metrów przed końcem lasu. No to gdzieś tak tutaj będzie już, tu, najniższy możliwy punkt. To tutaj będzie taki najniższy. W tym lasku, tak? Tak, to tam z drugiej strony od końca.
Chodź zobaczyć, już nagrywam jak ja ginę.